Ten sezon na Dolnym Śląsku bardzo dziwny. W lutym bardzo mokro, rolnicy narzekali, że niestety nie dało się wjechać w pole. Później mieliśmy bardzo wysoką temperaturę, rośliny maksymalnie przyspieszyły i następnie pojawił się u nas regularny mróz, bo nie można tego nazwać przymrozkiem. Minus osiem to znaczy, że jest już bardzo źle. Na Kotlinie było nawet minus dziesięć, Kotlinie Kłodzkiej oczywiście. A teraz znowu mamy suszę, jak widać na załączonym obrazku. Wszystko twarde, zbite. Stosowanie kwasów humusowych w tym momencie ma bardzo duży sens, przede wszystkim ze, ze względu na retencję wody, ze względu na budowanie związków próchniczych, które są odpowiedzialne za magazynowanie wody. Oczywiście proces związany z budową związków próchniczych, z zatrzymywaniem wody jest procesem długofalowym. Nie da się osiągnąć spektakularnych efektów po jednorazowym zastosowaniu. Niestety, to nie jest środek, który działa w ten sposób, że efekty zobaczymy już po jednorazowym podaniu. Więc jeśli decydujemy się na to, żeby go stosować, musimy go automatycznie uwzględnić w perspektywie długofalowej. To jest oczywiście parę lat, ale myślę, że to ma duży sens i to też widzimy u rolników, którzy stosują już od paru lat.